Witam was dziś w kolejnym odcinku. Dziś znalazłem to, co wam mówiłem, że znajdę. Jak będziecie mnie oglądali, tamę bobrów. I mi się udało. Oto tama bobrów. Fajna tama bobrów, bardzo duża. Ma z metr wysokości. Zobaczcie, tu jest wody z metr ponad. Tak. A tu bobry sobie wybudowały z tych jakichś chaszczy, a tu jest tak mało. To jest tama bobrów. Szeroka, porządna. Nablokuje wodę. Mówiłem, że znajdę. Postaram się znaleźć. I znalazłem tamę bobrów. Tylko szkoda, że tu bobrów nie ma, ale przy niej. Ale jest fajna tama. Fajnie to wygląda nawet. Pierwszy raz znalazłem taką tamę boberów. No spójrzcie sobie. Ogromna. Jeśli tak z takiej perspektywy, to bardzo duża. Z metr ma. I ona piętruje wodę i one tu sobie na pewno pływają tutaj. W tej wodzie, więc fajnie, gdybym tu znalazł bobra. Ale nie widzę tu ich nigdzie. To w kolejnym odcinku może nagram, jak znalazłem bobra, jak mi się uda. Tu taka moja tama jest bobrów, bardzo fajna, duża. No to co, kończę ten odcinek, no może trochę krótki, ale to był odcinek, który miał wlecieć już kiedyś, ale nie znalazłem tamy, więc teraz wleciała tama, więc jest tama, jak obiecywałem. No to kliknijcie przycisk subskrybuj, like, kliknijcie komentarz, jak coś, to wbijajcie na moje live'y. Dzięki za oglądanie, siema.